Witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek Krzyżowców. Egipt tutaj jakąś sporą armią zaatakował tutaj kapitana Samuela, który strzegł tego przejścia. No ale to jest tylko jakaś tam moja jedna jednostka tutaj ustawiona dla utrudniania życia, więc oczywiście wycofujemy się.
Sire, we should retreat. We'll make camp here.
Gildia zabójców. Okej. Obecność gildii, bla bla bla. Czy chciałbyś na swojej osadzie? Tak. Okej, za tysiaka. Papież Innocenty Rzeczy jakoś się, by chwycili za broń i przyzwolili się do przetransformowania sił krzyżowców przez morze wybrano Wenecję. Dla Wenecjan to zarówno zaszczyt, jak i sposób na dobry zarobek. Czyli to jest to, o czym ja mówiłem. Umocnij region. Rada Królewska. Ten region graniczy z wrogami 4 w Alia. Tu muszę mieć 4 jednostki. Tylko czy muszę tam zrobić, czy muszę mieć? Nowa misja. Zwiększył tam nasze siły, przynajmniej 4 jednostki.
Right-click on a unit's portrait to view detailed information about that unit. This information is helpful when constructing your army.
Pyk.
Hail, my king!
I tu jeszcze mi brakuje może tych kuszników.
Orders.
Tu damy.
By your command. Hail, my king!
Aha, były dwie, czyli co jeszcze dwie muszę dać, tak? Dobra, to wróćmy się tymi na razie.
My lord. Yes. Orders.
Może tu jest jakiś niepotrzebny oddział? Może tych templariuszy na razie.
My lord. By your command.
Mam nadzieję, że nie chodzi o rekrutację. No ale dobra, i tak na razie nie mogę rekrutować, ale za to mogę... O! Nie jest źle. No i dobra, nic więcej się nie wydarzyło w tej turze komputera, oprócz... Dobra, zajmijmy się teraz tą sytuacją tutaj. Szkoda, że nie można obracać tego widoku w bok. Wtedy byłoby lepiej tutaj zobaczyć, jaka jest sytuacja.
Hail, my king! Orders.
Ci się daleko nie wycofali. Ale okej, widzę, że tu jest duża armia.
Sibni Lawani, infidel.
Tak, tu jest duża armia. No to jedziemy ich. Okej.
Hail, my king!
Tu mam Ryszarda Lwie Serce.
Hail, my king!
Zaatakujemy tym, czyli podejdziemy
Hail, my king!
tutaj.
With honor, sire.
Tym Ryszardem podejdźmy. Aha, nie mogę tu. Dajmy go tu. I tym balajnem. Okej, tak myślałem, że ucieknie. Jezus Maria, przestawię sobie tego kapłana. No zobaczmy, jak tu jest w ogóle w tej Alice.
Your income depends on trade, farming, mining, and tax.
No, bardzo dobrze. Dobra, czyli tu spokojnie mogę sobie...
Click the Show Trade Summary button on the bottom left of the screen for a breakdown of this settlement's income.
Okej. Teraz jak oni tu są ustawieni? Aha. Ach, to... Zróbmy tak. I tak. Znowu zwiali. Teraz zróbmy tak. Nie możemy zaatakować nocą. Kapitan Habachi. No mam mega gigantyczną przewagę, więc automatycznie. Ryszard Lwie Serce, spore straty. Okej, no trudno. Straci ich. I teraz co my tu mamy jeszcze? Jedziemy ich dalej. Podsuńmy tego tu. A Ryszarda. A tu co to jest? To może tu. A tym zaatakujmy tu. Okej. Dobrze. Okej, spore straty. I teraz tutaj przydałoby się w końcu utłuc tego. No już nie starczy mi ruchu. Dobra, to teraz pogrupujmy jednostki. Tu jest dobrze. Tutaj jest wszystko ok. To jest Ryszard właśnie. Rycerze konfratrzy. To jeszcze. Tak. No, no dobra. O, jeszcze król. Król Baldwin. Pyk. Pyk. Tak. Tak. To jest w porządku. Templariusze. Okej. Okej. Dobra, i to jest... Tak, dobra, trochę ich tutaj pogoniliśmy.
King. Hail my king.
No i zobaczymy, co będzie się działo.
Hail my king. Hail my king. Hail my king.
Tym bym się chciał jeszcze przesunąć w drugą stronę, ale już się nie uda, więc trudno.
Sire. My lord.
Tymi przebrukujmy tutaj drogę.
Yes, sire. We can go no further today, sire. Sire.
Tu ci, tu ci. Okej, tu mamy szpiega.
Where to, sire? Approaching quietly.
Dobra, niech sobie będzie tu. Aha, i to jest ta armia, która mi tu uciekła.
Who do you want?
Your assassins can attempt assassinations on foreign characters and generals. To attempt an assassination, select your assassin and right-click on the character you want to assassinate.
Dobrze. Tu mamy księcia Gwideona. Cicho, wiem, że mogę. Okej.
Yes, my lord. Yes.
I tak sobie zróbmy. Ciekaw jestem, czy to tutaj pozwoli wykonać tą misję, czy już ona nie powinna przeskoczyć. Dobra. A, fuck, brakuje mi stówy do tego zajazdu. Oh my god. Gildia zabójców, gdzieś ją pewnie kupiłem. Tu. Premia do porządku. No ale to akurat spoko. To mi się tu przyda. Dobra, ile będę miał? Spoko. To może tu sobie zróbmy. Na to 6 tur aż się będzie robić. O, róbmy tak. I w przyszłej turze będziemy mieli na to, co potrzeba. Dobra, tu mamy, co mamy tu? To może doszkalanie. No, jeszcze nie mogę tych konstabli Jerozolimy. To są chyba jakieś specjalne jednostki. Się nie da ich uzupełnić. Dobrze, to jest w porządku. O, sieć kopalń. Ale ja bym chciał zrekrutować galerę wojenną. Budujmy sobie. Dobra, nie będę więcej ryzykował. W sensie <clears throat> nie ryzykował, tylko bo znowu mi zabraknie stówy jakiejś głupiej. Więc chcę mieć tam naddatek. O, w Damaszku już chyba jest luz.
Sire. Orders. Yes, sire.
No, dobrze. Na stówkę, spoko.
My lord.
I tych wysyłamy oczywiście na południe.
Yes. We'll make camp here, sire. Gods.
A jak tutaj jest z tym?
Zaraz, może ja się tutaj pomyliłem. Coś źle skumałem. Są niepokoje religijne 35%, ale ogólnie to jest spoko. Więc na razie będzie tak dobrze. Tu sobie poszpiegujmy.
Sire.
No, to jakaś
Confusing me with a diplomat, Sadi.
milicja saraceńska, tureccy konni, łucznicy. Idźmy w tą stronę.
With discretion, sire.
To jakaś armia na granicy się zbiera. No i ciekaw jestem, gdzie ta wenecka tutaj krucjata
Sire.
Use your diplomat to negotiate agreements with other factions.
się pojawi. No dobra, tak sobie będziemy łazić tym dyplomatą.
Without question, sire.
Czy coś jeszcze tutaj?
Sire. Orders.
Tu nie, tu nie. A, tu mam jeszcze tego zabójcę.
Who do you want dead?
Spróbujemy. A, do tego nie dojdę.
Need someone removed. Who do you want dead?
No to ćwiczmy ich, że tak powiem.
Name thy target.
Tego filmiku jeszcze nie widziałem. Ło, z beczki. Dobrze. Załatwione. I zmiana cechy. Zmiana cechy plus 3. Dobrze. Okej, super.
Use your assassin to assassinate rival.
Cicho. A ten?
On my way.
Jaki ma poziom?
Need someone removed, sir.
Uuu, gorszy, dużo gorszy. <clears throat>
Where to, sire?
No dobra. Jeszcze sobie rzućmy okiem na to uszeregowanie.
This role allows you to compare your faction with other competing factions on the map.
Uszeregowanie ogólne.
Use the arrows and faction buttons under the graph to compare each faction.
Egipt trochę dostał po tyłku, ale cicho. Bizancjum i Turcja są wyżej. Wojskowe. Bizancjum spadło. O, Turcja dużo w górę. Będzie z Turcją, widzę, wojna. Egipt dostaje w dupę. Produkcyjne. U, Turcja ostro w górę. Okej. Tutaj oszeregowanie terytorialne trochę podbijamy pod Turcję, ale Bizancjum rządzi. Oszeregowanie frakcji. O! A to ciekawe. A, bo to są pieniądze. Przepraszam. Tu źle przeczytałem. No to się nie dziwię. Tutaj ludnościowe. Okej, bardzo ładnie. No i to już jest ogólne. Dobra, kończymy turę. O, aha, tutaj, dobra, to się spodziewałem. <clears throat> Cofujemy się.
Sire, we should withdraw. March to Sire. Continuing later.
No szybko tam. Jeszcze raz zaatakował, tak? No i tu już zrobimy sobie automatycznie.
Sire, we should retreat.
Dobrze. Nie, już nie chcę trzeciej gildii zabójców chyba. Chociaż ona podnosi tam. Dobra, to niech sobie będzie. Dobra, i róbmy w tej Jerozolimie w końcu zajazd. Okej, ładnie. Dobra. I o to chodziło. Tu mamy raport rekrutacji, budowa zakończenia, wieści rodowe. Aha. Aha, okej. Towarzysze i zmiana cech. Finans Egipt. Finans Egipt ma najlepszy. No tak, bo oni nie mają teraz dużej armii. Więc musimy ich szybko utłuc, bo będą werbować. Tu mnie zaszła armia od tyłu. No i dobra.
Hail, my king!
Co my tu zaatakujemy najpierw?
Hail, my king! Hail, my king! Hail, my king!
Tu mnie przyblokowało, a co tu jest?
I will not waste words on you, infidel.
Jakieś wieśniaki tu są.
As you will, my king, to battle.
Powinien się wycofać, tak jest, dobra.
An honorable, glorious victory!
No i teraz lejmy tego.
As you command, my liege.
No. No to będzie bitwa. Nie zasejwowałem sobie. Dobra, trudno. <laughs> Oj, już źle zrobiłem.
Muster courage, men! We march to battle!
Fuck. Dobra, za chwilę. Odpauzuję. Albo wiecie co, zobaczymy, jak się będzie sprawował komputer w tej bitwie.
Units await.
Bo się przestraszyłem, że nie będę mógł dowodzić tą drugą armią. No ale spróbuję. Zobaczymy, jak sobie poradzi komp. A, gdzie jestem, gdzie się pojawią posiłki. Tą armię mam niestety nie za dużo. Dobra, ustawmy się tu na wzgórzu. Ok, mamy pierwszą linię. Oczywiście. Drugą linię. Tu sobie weźmy. Druga linia. Łucznicy. W sumie, co mi tam? Zrobimy tak. I to będzie jedyneczka. Aha, tam się za bardzo zaznaczył. O, jeszcze jeden oddział. Nie zauważyłem go.
Dobra, i teraz kawaleria. Na lewej flance dajmy te dwa oddziały. A, przepraszam, to była prawa flanka, a na prawej flance dajmy tak. Dobra. No i jedziemy.
In large battles like this, it is often advisable to hold back a cavalry unit to slip around the enemy lines and kill off enemy archers.
Tu już się widzę dużo dzieje. Tu wchodzą jakieś posiłki chyba. Jedziemy je szybko rozwalić. Tu się pchamy, tu. Kurde. Tu już się zaczęli lać. Beze mnie. No dobra, zobaczymy. Może sobie jakoś ten komp poradzi tu. No ale przycina mi strasznie. Ciekawe. Aha, no bo sporo jednostek. Atakować ich. Musimy się pośpieszyć. Więc jazda. Do ataku.
Poor quality infantry with armor and shields.
Dobra, cicho tam.
The enemy general has no honor.
Już mi nie pitol. Postawa obronna.
By St.
O, już?
George, we've captured the enemy's general.
No, ładnie.
That'll teach the cowardly dog to turn tail and run.
To ja.
Now he can rest at our leisure.
Weźmy, żeby obronną zrobili. Okej. Tu jeszcze coś zostało. Z nich. Ci jak tu dosuwają ostro. Dobra, ustawiajmy się szybko na prawej flance. Ci już coś tu walczą? Nie. Zamienimy tutaj ustawienie. Dobra, to króla dajmy do dwójeczki. Z tyłu. Ci jeszcze tu. No i tu ostra już się bitwa zaczęła, kurde. I jedzie ich tu. Szybko. Trzeba atakować szybko, bo się, kurde, komp.
Dobra, róbmy postawę atakującą, bo będzie słabo. No niedobrze to wygląda. No jakiś tu oddział się wycofuje. Tutaj ci, kurde. Dobra. Dwójki. Ok. Flankujemy ich. Ale przycina nieźle, kurde. Sporo jednostek.
The enemy army flees the field. Pursue and run them down.
No dobra, ale ładnie. Pchamy się do ataku. Ryszard. Dajesz. Dobra, ładnie się wbili w środek i sami się oflankowali, ale tu jeszcze jest armia. Więc tych ustawimy w tą stronę. No, prują się ładnie. Tu damy Ryszarda. Dobra, zaatakowani. Tu mi się coś wjechało? Nie. Dobra, trójeczka teraz. Na tą flankę. Ryszard, uważaj. Gdzie ty tam?
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Użyj specjalnej serce lwa. Yeah.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Your general is in peril. Send help or withdraw him from combat. If he is killed, your army may panic and run. Left-click the Show Me How button to zoom to your general.
Ci łucznicy to widzę się tak słuchają, że szkoda gadać. Dobra, tu atakujemy z tej strony. Ryszarda trzeba wycofać. Nie jest...
Our men have captured the enemy general.
Dobrze.
Guard him well and make it so he can see us defeat the rest of his army.
A jak tutaj ci moi? Dobra, walczą z kolejnym oddziałem
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
łuczników. Tłuczemy. Tych wycofamy. Nie chcę ich już tam za bardzo pchać. Tu jest jeden oddział. Muszę na niego uważać. Tych szybko załatwimy. Ach, jak mi to denerwuje wolne poruszanie się.
The enemy general lies dead.
Dobra, już trzech generałów utłukliśmy.
Good riddance to that Saracen desert dog.
Utłukliśmy, przepraszam.
That'll teach him to ride to war on a pony.
Tu jest jeszcze jakaś jednostka. Dobra, tu ładnie. Tu łucznicy łucznikami w tych prujemy. No dobra. Wygląda to spoko, wygrywamy. Czyli tak naprawdę to już teraz wyżynka towaru.
The enemy army flees the field.
Okej.
Pursue and run them down.
Ale straty spore niestety. Nie, już tych łuczników to nie ma co, tak. Egipska armia w rozsypce całkowitej. Ale sporo jeszcze się...
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Sporo zdołało uciec. Ach, zamknij się. Rozgromiona jednostka uciekła. O! Konnica zbrojna. Posiłki. Aha, dobra, jeden oddział nam zwiał.
Only half the enemy force remains. Behold how our cowardly foe runs.
Dobra, koniec bitwy.
All of Christendom will be awed by the victory we have won here today.
Uuu, straszne straty. No, skoro komputer się nie popisał.
No trudno się mówi. W takim razie nie można wszystkich bitew wygrywać. No ale plus jest taki, że tak to cała moja armia walczyła, tak to bym sam musiał wyciąć w pojedynkę. 14 tysięcy byśmy mieli kasy. O, kuszące, powiem wam, że ta... No ale dobra, jak obiecałem, tak obiecałem. Wyżynamy. Zginął. Gdzie jestem? Co on dostanie? Że się zastanawia.
Victory!
No już? Dobra. Sejwujemy. Zaraz zobaczymy, jakie tam straty. Dobra. Czy my będziemy mogli zdobyć już? To jeszcze spory garnizon jest, siedzi. Ale chyba dowodzenie plus 3, Ryszard dwie serce. Drugą armię rozbił. I zmiana cechy. Uhonorowany jest niezadowolony. Aha. Niby fajnie, ale jednak nie fajnie. Dobra. Przesuwajmy teraz. U Ryszarda tym, co ja dowodziłem, nie jest źle. Jeden oddział templariuszy w sumie straciłem. Straży templariuszy, że tak powiem. Jeden oddział rycerzy z Jerozolimy i tu rycerze konfratrzy. Też stracony oddział, dobra. A teraz ten Balin chyba to jest. Nie, to jest Baldwin. Król, dobra. Łuczników nie stracił. Dobrze. Straż stracił jeden oddział. Widzę, że stracił też giermków. Rycerze z Jerozolimy. Nie jest źle. Tu jeden oddział stracony. To damy ich tu.
As you wish. Joining forces, my lord.
I ci, dobra. Bo teraz... Dobra, ważne, że katapulty nie stracone. Teraz tutaj rycerze. Łucznicy. Tu jest oddział. Lepiej tak. Dobra, strażnicy. I jeden oddział giermków. Są to spore straty w kurcze w piechocie. Dobra, sejwujemy i jedziemy do miasta.
Marching to war. Laying siege, sire.
A co to nie mogę?
Siege goes as planned. Hail, my king!
To jest ten. O.
As you will, my king, to battle.
I atakujemy.
Laying siege now, sire.
A, bo tu się przesunąłem nie tym, co trzeba. O Boże. Automatycznie. Uuu. Balań sporo stracił. No trudno.
No, do not abandon your...
Stracamy. Straćmy ich. Stracamy.
By God's will, we have triumphed!
I splądrujemy osadę.
My lord, our courage and honor have conquered.
Przynajmniej z tego miał kasę. No i dobra. Teraz sobie zróbmy chociaż jedną armię dobrą.
Hail, my king!
Nie wiem, skąd ten oddział się tu mi... Już musiałem nim wyleść.
Hail, my king! Hail, my king!
Ryszard ma lojalność na full.
My lord.
Jeszcze ten. Ten jest nieźle.
Hail, my king!
This scroll gives you a summary of your generals and the troops under their command.
O, król Baldwin. O, super autorytet. Cicho.
Right-click on
Dobra, któremu tu zrobimy najlepszą armię? W ogóle zobaczmy to miasto, co tu jest. Dobra. Okej, jakoś tu jest.
Hail, my king! Hail, my king!
Okej.
Sire.
Dobra, myślę, że skończymy ten odcinek na tym. Przegrupuję sobie armię potem. Tu jeszcze mam duże dwie armie, także myślę, że spokojnie ten Egipt tutaj pokonamy.
Ordered.
Tutaj jestem ciekaw, co jest. Ale nie sądzę, żeby tam już była jakaś duża. O, gdzieś tu na pustynię zajechałem. Gdzie jestem? Ile to się buduje? 5 tur. No dobra. <clears throat> Czyli zgodnie z prośbą rozwijam miasta. Egipt powoli zaczyna się uginać. Zginął ten dziedzic frakcji. Dziedzic, przepraszam.
Yalla, I am shamed by your retention, infidel.
O, egipski zabójca. O, będzie jakiś pojedynek. Ależ nie wiem, może wcześniej, kurde, go mówiłem.
Despite being an infidel, I respect you in battle.
Może się gdzieś wycofał, kurde.
There will be much honor in defeating you, noble infidel.
Nie wiem, wydaje mi się, że był tu i zginął. Dobra, nieważne.
Hail, my king!
Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.